Cześć Wam. Dzisiaj zrobimy coś innego, powierzchniowego streamera, coś na bolenie, ale i sandacza. Gurglera tak zwanego, białego. Swoją drogą można sobie zrobić czarnego, coś w mniejszym rozmiarze, na morską trotkę też jest dobry, ale zrobimy coś na bolenia, sandacza. Także kilka materiałów, naprawdę podstawa, super proste wykonanie, więc zaczynajmy omówienie materiałów. Ogonek, ogon jelenia, taki pęczek sobie wytniemy. Warto mieć w warsztacie do szczupakowych i nie tylko. Do ogonka dodamy krystal flesza perłowego, podstawa kolejna. Haczyk będzie, to jest numer dwa, bez zadzior. Tułów będzie z chenila piętnastki, czy to będzie jakiś ice chenille, czy crystal chenille, co macie. Jak zwykle jakiś tam link do zestawu materiału będzie w opisie. Do wzmocnienia konstrukcji będzie super glue. Bródkę taką świecącą, zaraz Wam pokażę jaką, z dubbingu pajkowego do robienia głów, główek w muchach szczupakowych, także nie tylko do szczupakowych, a widzicie, jak to świetnie świeci, to zawsze podnosi skuteczność, a cały grzbiet zrobimy z pianki białej, ale trójki trzy milimetrowej. Grubsza nitka, sto czterdzieści lub grubsza jaką macie, to będzie czerwona e, lub jakaś fluo pomarańczowa, ogólnie jakiś fluo akcent, e, podstawowe narzędzia, materiały. Mamy wszystko, zaczynajmy. No i widzicie, gurglera w całej okazałości, wersja biała, tak jak wspominałem wcześniej, wersja czarna jest dobra do wieczornego łowienia troci w morzu, w szczególności kiedy mamy jakiś lepszy księżyc, pełnię, wtedy jasne niebo, ciemne, ciemna przynęta od dołu widziana jest super, ale robimy wersję boleniową na sandacza w nocy, również bardzo dobra. Także od czego zaczynamy? Oczywiście musimy pierwsze zamocować haczy, tak jak mówiłem, to jest dwójka streamerowa. Musimy ją dociągnąć. I tak, zaczynamy od nitki. Baza z nitki zawsze musi być. Teraz super glue. Zresztą jak widzieliście, nie jest to trudna konstrukcja. I tak, teraz bierzemy pęczek z ogona jelenia, biały.
Mucha będzie miała około gdzieś dziesięć centymetrów. Mamy pęczek. Tu gdzieś mniej więcej nadmiar z przodu sobie odetniemy. Wycofujemy nitkę do tyłu. Że ok. Teraz Crystal Flash. Ja biorę trzy włókna. Nie za dużo. Brzuszek będzie z błyszczącego Crystal Flasha, także przywiązuję go z boku. Obracamy. Mocujemy go z drugiej strony. Ok. Jeśli któryś wystaje, można odciąć nadmiar, ale jest ok. I teraz tak, mocujemy piankę. To jest trzy milimetrówka. Przycinam ją sobie na pasek centymetrowej szerokości. Stronę od mocowania przycinamy nożyczkami. Taki stożek. Przykładamy. Płaska nitka, żeby tego nie pociąć. Będzie to dobrze siedziało. No i mamy na grzbiecik piankę mamy. Teraz bierzemy piętnastkę chenila błyszczącego. Tak jak mówiłem, czy to będzie jakiś ice chenil, kaktus chenil. Ma się błyszczeć i tyle. Odrywamy te końcówki takie. Mocujemy, przechodzimy nitką do przodu. No i nawijamy tułów, tak? Jak gdzieś tam ta czerwona nitka będzie przebijała, to się nie bójcie. Idziemy do przodu, idziemy.
Tu mi się troszkę chyba za mało tego, ale nie jest dobrze. Tylko szczypców tu nie ma, więc teraz muszę nitką to wykończyć. Jest ok. Odcinamy namiar tego chenila. Przeczeszmy go sobie do tyłu. Tą nitką się troszkę wycofnę. Ok. Tu mamy. I teraz tak, zrobimy bródkę z dubbingu, którego używam akurat dokładnie do muchy szczupakowej, do Redheada. Świetnie świeci pod U V-ką. Wielu Was wie, że to często pomaga, żeby coś tam lepiej połowić. Taki mały pęczek. Ok, obracamy sobie. Przekładamy go do tyłu. Trzeba go teraz tak troszkę wycieniować, przyciąć. Te dłuższe jakieś pojedyncze włoski odciąć. Także taką bródkę czerwoną mamy. Ona jest miękka, także nic tu nie będzie nam przeszkadzała w ilości, że tak powiem, skuteczniejszych zacięć. Piankę przekładamy do przodu, lekko ją naciągamy. Zawsze staram się dać dwa nawoje. Później poprawiamy. Tak i tak to wzmocnimy jeszcze super glue. To jest podstawa, zresztą wiecie. Podstawa u mnie ok. Teraz musimy przejść nitką tu do przodu. Zrobimy sobie główkę. Jakieś pojedyncze włókna nam tego krystal flesza zostały.
Ok, dobra. Coś tu musimy takiego lekkiego uformować. Finisher Z dwa. Około gdzieś centymetra, nawet nie całego. Przycinamy, robimy takiego, taki kołnierzyk. Przy podciąganiu będzie to dodatkowy jakiś efekt takiego chlapania. No i tak, bierzemy super glue. Warto posmarować z każdej strony tą przednią część. No i mamy. Jak widzieliście, nie jest to trudne. Kilka naprawdę podstawowych materiałów. Ogon jelenia, krystal flash, pianka trójka, biała, czenil gruby, też go użyjecie, nie wiem, może robicie koguty czy większe muchy. Tutaj taki świecący pod U V, dubbing pod muchy szczupakowe, czyli nie tylko szczupakowe można z niego robić. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Sezon na bolenia już jest, już łowią czerwiec wkrótce, więc wieczorem czy w nocy możecie spróbować i, i złowić sandacza. Także ja polecam sprawdzony wzór. Także do następnego. Trzymajcie się. Cześć.